Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Zanim zaczniemy, mam do Was kilka ogłoszeń parafialnych. Jak wiecie, ostatnio na moim kanale były dość nieregularnie filmy. Nie tak, że się jakoś odstawiłam, ale po prostu wrzucałam wtedy, kiedy mi się przypomniało, nie zwracałam za bardzo uwagi na to, co wrzucam kiedy, więc chciałabym to trochę bardziej sprecyzować, więc i zacząć trochę wracać do niektórych serii i to mówię ustawić sobie przede wszystkim, mam dużo nagranych filmików, ale są one na razie jeszcze niezmontowane i dość chaotyczne, więc chciałabym tak, żeby raz w tygodniu wlatywało Lepacy Challenge z The Sims 3, przynajmniej raz w tygodniu, może od czasu do czasu dwa razy w tygodniu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A raz w tygodniu chciałabym, żeby wlatywało po prostu grzechy w kolorach tęczy, bo już ich nie było bardzo dawno, a jutro chciałabym się wziąć za ich nagrywanie, bo mam czas. Więc wróci cutscenka i wróci historia. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. A na pewno przynajmniej 3 razy w tygodniu, jak nie 4, chciałabym 4, żeby wlatywały właśnie odcinki z Klubu Romantyki. Będzie to prawdopodobnie po pół odcinka po prostu wrzucane naraz, bo wiecie, że ja nagrywam z głosem, ja sobie nie odpuszczę żadnych wstawek muzycznych ani tym podobnych rzeczy. No i jakby się coś udało, to żeby raz w tygodniu był materiał specjalny, w sensie jakaś inna gra, na przykład właśnie Eldaria czy moje ukochane wspomnienia rozbitków, które mam ponagrywane ich milion chwilowo. Więc możecie się przygotować, że raz w tygodniu będzie Sims 3, raz w tygodniu będzie Sims 4, 3 lub 4 razy w tygodniu będzie Klub Romantyki i raz w tygodniu będzie jakaś gra trochę inna. Albo jakaś inna seria, zależy co mi się akurat nagra, szczerze powiedziawszy. Więc nie jest to dokładnie ustalony plan, ale jest to mniej więcej ustalone. Tak. Co do konkretnych dni jeszcze nie mam pomysłu, kiedy co będzie. Myślę, że Simsy 4 na pewno będą raczej sobota, niedziela, bo do nich muszę trochę więcej czasu poświęcić, chociaż bardzo lubię je nagrywać. Co do Simsów trójki, no to mam na razie nagrane dość dużo odcinków i nawet większość jest zmontowanych, więc one sobie mogą wlatywać kiedy chcą póki co. I już zaczęłam <laughs> nagrywać dalej. Jestem uzależniona. Tak, z Klubu Romantyki też mam jeszcze sporo nagranych serii. Co do na przykład mojego podcastu, bo dostałam w sumie zapytania na ten temat, chciałabym do niego wrócić, do sezonu z Lokim i potem może do dalszych, ale na razie nie mam co do tego weny. Poza tym zgubiłam kartkę z moim wstępnym szkicem, co tam się dalej działo. I muszę to przemyśleć, zresztą nie mam już od długiego, długiego czasu fazy na Lokiego, ale nie lubię zostawiać takich niedokończonych opcji, więc no cóż, <laughs> może bym właśnie w tym kierunku poszła, ale w każdym razie, żeby nie przedłużać już tego i tak rozbudowanego wstępu, lecimy z drugim odcinkiem Złamanego Serca Asterii. Tak, i zobaczymy, co się wydarzy. Idziemy na naszą pierwszą misję. Pierwszy krok w stronę nowego życia został postawiony. Czas na kolejny. Uważaj tylko, gdzie stawiasz stopę. Okej.
Lecimy z tym. Rafiel! Tak chwilowo jest moim faworytem. W ogóle, nie wiem, was też wkurza, że dalej czekamy na aktualizację. Ja nie jestem może jakoś bardzo zła, bo rozumiem, że dla nich to jest dużo pracy, dla twórców Klubu Romantyki i że chcą wprowadzić fajne opcje i wszystko zmobilizować, ale <laughs> no szkoda, że na razie nie ma nowych odcinków. Znaczy nie tak, żebym ja nagrała stare, ale... <laughs> Tak, na razie nie zaktualizowałam wszystkich moich serii, ale nieważne. <laughs> Nieważne, nie powrzucałam odcinków, nieważne, nie nagrałam, nie wiem co się dzieje, nieważne. O wiele ważniejszy jest fakt, że <laughs> aktualizacji nie ma. Nie no, bo jestem ciekawa tej nowej historii, szczerze powiedziawszy. No i dalszego odcinka z szyfru Szekspira. Tak, na razie wrzuciłam jeden odcinek. <laughs> Jestem niesamowita w tym wrzucaniu. Obiecuję teraz, kochani, że to nadrobię trochę. Tak więc jeżeli podoba mi się to, co tworzę, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, bo to naprawdę motywuje do dalszego tworzenia. Ja i tak będę nagrywać, bo bawię się przy tym świetnie. Już od 1,5 roku. <laughs> I raczej z tego nie zrezygnuję. Ładowanie danych zajmuje więcej czasu. No to dobra, to widzimy się, jak się już załaduje. Okej, jesteśmy. Rozdział drugi. Miejsce, w którym straszę. Audrey w zamyśleniu przyjrzała się ubraniu, które David starannie przed nią rozłożył. Rzucił je na łóżko, jak gdyby nigdy nic i kompletnie go nie ruszało, że nadal w nim leża. No i szczegóły, przejmuję się. <laughs> Nie zmieniło to jednak faktu, że żart jej nowej kolegi z pracy skutecznie zwrócił jej uwagę od koszmaru, którego właśnie się obudziła. Zimny prysznic pomógł jej całkowicie wrócić do rzeczywistości. No dobrze, zobaczmy, w co się tutaj ubierają, żeby skutecznie egzorcyzmować demony. Nie wiem, o co chodzi, normalna sytuacja. Nowa w branży, uzdolniona, pewna siebie, wzbudzająca zaufanie. Prawdziwa profesjonalistka. Wszystko naraz. I tak mam to kupione, ale niech będzie w szafie. Plusy brylantowej gorączki, kiedy jeszcze było po angielsku. O, ponów. Co się dzieje dzisiaj z tym internetem? Mówiłam, coś się dzieje u mnie z internetem. Nie wiem, czy mi się uda to nagrać, ale bardzo bym chciała. Proszę, proszę, działaj. Wredny istoto. Nie no, serio. To mi chce wykończyć. A, nie mogę. No powtórz. A, w ogóle internetu nie mam. I'll be back. Udało się. Wszystkie opcje zostały dodane do garderoby. No to lecimy w prawdziwą profesjonalistkę albo wzbudzające zaufanie. Czerń mi się podoba. Będziemy profesjonal. Nieźle. Powinnam uczesać się tak, żeby zrobić wrażenie na naszym kliencie.
Wysoki kok. Wszystko. <laughs> Co ja się ograniczać będę? Nie wiem, jakim cudem mi się internet wtedy nie połączył, ale pomijmy to. Wszystkie opcje. I... <laughs> Dobra, co tu mamy? Wysoki kok. Zebrane. Bob. Prosta. Uuu, te są fajne. Odważne. Skomplikowane. Perfekcyjna fala. Podobają mi się te i jasne. A potem są krótkie. Czas ruszyć do kuchni. Obym tylko nie zgubiła się po drodze. Audrey po raz ostatni zerknęła na swoje odbicie w lustrze i wyszła na korytarz. W kuchni panowała domowa atmosfera, która kompletnie nie pasowała do tego ponurego miejsca. David, nucąc cicho pod nosem, szykował właśnie śniadanie. Pogrążony w zamyśleniu Rafael siedział przy stole i tęsknie spoglądał przez okno, jakby marzył o tym, żeby znaleźć się gdzieś indziej. Dzień dobry. Dzień dobry. Rafi. Przyszłaś w idealnym momencie. Wszystko już prawie gotowe. Siadaj i weź sobie, na co masz ochotę. Jedzonko. Nie trzeba. Mogę sam zrobić sobie śniadanie. Nie przejmuj się. Ja nie przygotowuję jadalnego jedzenia. Ja przygotowuję pyszne jedzenie. Myślałam, że najlepiej czujesz się za barem. No wiesz, ja we wszystkim jestem świetna. <laughs> David, kocham twoje ego. Dogadalibyśmy się w tym temacie. Spojrzenie Davida zatrzymało się na jej stroju, a na jego twarzy zagościł sarkastyczny uśmieszek. Nie powiem. Liczyłem na to, że wybierzesz właśnie ten strój. Teraz będę musiał tym bardziej na ciebie uważać. W końcu taką piękność każdy demon chciałby porwać. <laughs> Kocham cię, gościu, I love you. Może jednak zmienię moje zainteresowanie. Bo nie mogę po prostu, on jest cudowny. No dobrze, raz, raz, siadaj. Przed nami ciężki dzień. Musisz mieć na niego siłę. Często się śmiało. To nie ja. No dobrze, co my tu mamy? Jedzenie. Angielskie śniadanie. Ble. Kiełbaski. Naleśniki z syropem. Cukier. Kawa i gofry. Jedzenie. A to jest jeszcze z kawcią. A tutaj są z owockami. Gufr. <laughs> Świetny wybór, też się zgadzam. David odwrócił się w stronę kuchenki, a Audrey z wahaniem usiadła naprzeciwko Rafaela. Mam nadzieję, że dobrze ci się spało w nowym pokoju. Mężczyzna był śmiertelnie blady i patrzył na nią z tak wypranym z emocji wzrokiem, jakby sam nie spał od co najmniej tygodnia. Tak, całkiem nieźle. Miło, że pytasz. Audrey uznała, że nie będzie się chwalić swoim koszmarem. Nie bardzo miała pomysł, co jeszcze może zapytać, więc tylko rozejrzała się po pomieszczeniu. Jej wzrok w pewnej chwili padł na notatnik, w którym ktoś naszkicował krajobraz widoczny za oknem. Linie były postrzępione i nierówne, jakby artysta nie potrafił narysować ani jednej prostej kreski. Kiedy Rafael zorientował się, na co patrza, nerwowym ruchem zamknął notes i odsunął go od siebie.
Wstydzi się swoich rysunków? Może powinnam jakoś dodać mu otuchy? Wydaje się strasznie nieszczęśliwy. Oczywiście, że tak. Rafael. Nie mówcie mi, że zaraz znowu będzie błąd. No, mam dość niskie internet. Co się dzisiaj dzieje? Ja chcę tylko nagrać. Proszę. Chcę wrócić do nagrywania regularnego i publikowania wam tego. A nie będę dodawała do jakiegoś innego odcinka tego wstępu. Proszę. Proszę, <laughs> oddajcie mi szansę na klikanie brylancików. To jest właśnie moja normalność. Brylanciki. Ja chcę brylanciki. No nie mogę. Jest i tak późno, jest prawie 11. Ja chciałam tylko nagrać sobie jeszcze odcinek na dzisiaj. A mi nie dają. Nie pozwalają mi niedobrzy ludzie. A, naprawdę nie rozumiem, czemu to tak nie działa. Dobijająco, zaraz do was wracam. Wow, czyli nie tylko umiesz grać na Jeszcze mi się bateria w telefonie rozładowuje. No, happy day po prostu. Happy day in hell. Wow, czyli nie tylko umiesz grać na instrumentach, ale i rysujesz. Rafael niespokojnie poruszył palcami pod stołem. Wyglądał, jakby toczył jakąś wewnętrzną walkę. Rysuję, ale rzadko. Czasem po prostu mam potrzebę stworzenia czegoś pięknego. Czegoś, co sprawi, że zostawię po sobie ślad na tym świecie. Większość ludzi robi w tym celu dzieci. Dzieci? <laughs> Takie, <laughs> to był żart słońca. W głosie Rafaela dało się słyszeć wręcz komiczne zaskoczenie, jakby pomysł, żeby zostać ojcem, nigdy nawet nie przyszedł mu do głowy. Robienie dzieci dla większości ludzi jest zdecydowanie łatwiejsze niż namalowanie genialnego obrazu czy skomponowanie symfonii. A co z miłością? Wiesz, my jesteśmy chętni. <laughs> Zgłaszamy się. Mówisz to takim tonem, jakby coś takiego w ogóle nie istniało. Wierzę w miłość, ale nie wierzę, że znajdę ją na czas. Życie jest za krótkie. Zwykle ludzie, którzy mówią takie rzeczy, znajdują miłość przez przypadek. My się zgłaszamy. Taki przypadek nazywam... Wiesz, ja sądzę, że Audrey na drugie imię ma przypadek. Po prostu się rozejrzyj. Może jest już tuż, tuż. Tak, tak, patrzysz na nią. Rafael popatrzył w oczy swojej upartej rozmówczyni, a w jego spojrzeniu malowała się tęsknota. On już był zakochany.
Była w stanie dostrzec te wszystkie kłębiące się w nim emocje, które usiłował wyrazić poprzez obrazy i muzykę. Wystarczyło tylko uważnie słuchać i patrzeć, żeby zrozumieć, co tak naprawdę próbuje powiedzieć. Miała ochotę wziąć go za rękę i porozmawiać z nim od serca. Zapytać, co tak naprawdę czuje. Ale przecież ten młody mężczyzna wcale nie prosił jej o pomoc. Więc dlaczego niby miałaby robić za jego psychologa? Audrey, Rafael ma bardzo delikatną naturę. Uważaj, co mówisz, bo gotów w to uwierzyć. My się zgłaszamy. <laughs> We wszystko, co związane z Rafim. David wtrącił się do ich rozmowy. Tak nagle, że Audrey przez chwilę nie wiedziała, co mu odpowiedzieć. Przepraszam, ale czy powiedziałam mu coś nie tak? Jeszcze nasz Rafael się zakocha i postanowi uciec ze swoją narzeczoną gdzieś na koniec świata. Zgłaszamy się. I kto wtedy przejmie jego obowiązki? A to nie my, to nas już nie będzie interesowało. A nie wystarczyłoby wtedy zatrudnić innego rzeczoznawcę i po sprawie? Tylko Rafael jest w stanie wykonywać tę pracę, moja kochana mała czarownicą. Ale kocham charakter Davida, po prostu całym sercem. Jest cudowny. Więc bardzo cię proszę, nie przyciągaj go na ciemną stronę mocy. Za późno! Jesteś Lordem Vaderem. W głosie Davida dały się słyszeć kpiące nuty, ale Audrey nie zrozumiała, co w tym śmiesznego. Pewnie chodziło o jakiś ich hermetyczny żarcik. Kiedy David się do nich odwrócił, pochyliła się w stronę Rafaela i szepnęła. Nie ma ludzi niezastąpionych. Możesz mi wierzyć, wiedziałabym o tym. Gdyby wszystko działo się tak, jak twierdzą szefowie, nie byłoby mnie tu teraz. Rafael jednak najwidoczniej nie docenił jej szczerości. Smutek faktycznie zniknął z jego oczu. Zastąpiła go jednak pełna bólu determinacja. Miłość przyniosłaby jedynie ból i mnie, i osobie, która zdecydowałaby się mnie pokochać. Wiem to na pewno. Przepraszam. Nie chciałam być niegrzeczna. Po prostu jestem strasznie zmęczona. Rafiś! No, mogło to się przestać odłączać. Wszystko wskazywało na to, że to koniec rozmowy. Rafael sięgnął po nietknięty talerz ze śniadaniem i przypadkowo szturchnął łokciem stojący na stole kubek z herbatą. W trakcie swojej kariery Audrey musiała łapać spadające kubki niezliczoną ilość razy, więc złapała i ten, nie rozlewając nawet jego zawartości. A Rafael, mimo swojej pozornej niezdarności, nagle wykazał się cudownym refleksem i w efekcie chwili chwycili go równocześnie. Rafael uśmiechnął się z poczuciem winy i cofnął rękę, ale nie od razu. Tak jej się przynajmniej wydawało.
Lubię czasem poczuć się, jakbym nie miał żadnych zobowiązań. Chyba dlatego uwielbiam muzykę. Dzięki niej przenoszę się do innego świata, rozumiesz? Słońce, rozumiem cię tysiąckrotnie. Tak myślę. Raz na czas mogłabyś mi potowarzyszyć w tej ucieczce przed rzeczywistością. To będzie dla mnie przyjemność. Z przyjemnością, słońce! No mówię, my zakładamy razem zespół, będziemy razem grać, tworzyć muzykę po prostu. Wspieram go w tej kwestii. Aż miałam ochotę sobie znowu zagrać na pianinie, ale jestem na studiach. Misu, nie mam pianinka. Bardzo chętnie. Rafael milczał przez chwilę, a potem wreszcie zajął się śniadaniem. Audrey nie chciała wprowadzić go w jeszcze większe zakłopotanie, więc wbiła wzrok w plecy Davida. Udało ci się wyrwać Rafaela z melancholii. Kątem oka Audrey dostrzegła, że Rafael unosi do ust łyżkę owsianki, a zaraz potem opuszcza ją z powrotem na talerz. Tak bardzo trzęsą mu się ręce? Przepraszam. Pójdę do siebie. Rafael wstał gwałtownie, a nogi krzesła zgrzytnęły paskudnie o podłogę. Miłego pierwszego dnia pracy, Audrey. Audrey odprowadziła go do drzwi z zaniepokojonym spojrzeniem, a potem wróciła do Davida. Wszystko z nim w porządku? Nie przejmuj się, Rafaela czeka kolejna bezsensowna rozmowa z ojcem. Zawsze się wtedy denerwuje. David sprawił wrażenie, jakby kompletnie się tym nie przejmował. Jak gdyby nic nie rozłożył talerz na stole i zajął się własnym śniadaniem w postaci kawy. Yummy. Audrey zaczęła więc jeść sama. Mimo że David ewidentnie uwielbiał popisywać się przed widownią, przygotowane przez niego jedzenie okazało się naprawdę smaczne. A relacja między nimi jest skomplikowana. No wiesz, między Rafaelem a jego ojcem? Można to tak nazwać. Jeśli z nami zostaniesz, pewnie będziesz miał okazję pomóc mu w uporządkowaniem tego emocjonalnego bałaganu. Obawiam się, że terapia rodzinna nie jest moją specjalnością. David zachichotał, próbując ukryć śmiech za filiżanką z kawą. <laughs> Wątpię, żeby ojciec przyszedł na jakąkolwiek terapię. Poczuła ukłucie w sercu, kiedy z pewnym opóźnieniem zrozumiała, co to może oznaczać. Nie żyje? Pff, rana. Strasznie jesteś ciekawska, co? David zabrał ze stołu brudne naczynia, kończąc tym samym rozmowę. Oby ten cały entuzjazm nie uleciał w ciebie, zanim dotrzemy do klienta. W sumie ma rację. Po co go o to wszystko pytam? <laughs> Nie martw się, mój entuzjazm nigdzie się nie wybiera. Ruszajmy.
Okej. Idziemy. Brum, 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 brum. Dojazd na miejsce zajął około godziny. Brum, brum. Świeżo upieczony zespół większość trasy spędził w milczeniu, czasem mijając tylko luźne uwagi dotyczące nadchodzącego zadania. Kiedy zostało im dosłownie 5 minut do celu, David uświadomił sobie, że Audrey nie ma pojęcia o sprawie. Nie przejmując się zdumionym spojrzeniem kierowcy, wyjaśnił jej, że w nawiedzonych domach żadne skarby nie wolno tykać podejrzanie wyglądających przedmiotów, bo żadnym skarbem. Albo rzeczy, które wyglądają na stare lub zbyt piękne. Jak tylko usłyszysz, że coś przyzywa cię do siebie i obiecuje, że spełni każde twoje pragnienia, natychmiast mi o tym powiedz. Normalna sytuacja. Jak usłyszę coś takiego, zacznę natychmiast słuchać psychiatrę, żeby mu o tym opowiedzieć. Nie włócz się po domu beze mnie. Serce mi pękło, gdybym stracił tak wspaniałą specjalistkę. <laughs> Obiecuję, że się nigdzie nie zgubię i nie złamię ci serca. Taką właśnie mam nadzieję. Kocham jego charakter. Audrey zamilkła, wystraszona. Kiedy dotarł do niej, jak dwuznacznie to zabrzmiało, David jednak zdawał się nie zwracać na to uwagi. Przede wszystkim musisz zrozumieć jedno, przede wszystkim. Szukamy nie tylko tych, którzy zostali opętani teraz, ale też tych, którzy opętano już wcześniej. Dlatego tak ważne jest to, abyś oceniła, czy gdzieś nie ukryła się zwykła choroba psychiczna. Wtedy nie będziemy marnować niepotrzebnie czasu. Tak, pamiętam. Szukamy śladów zjawisk paranormalnych. Już samo mówienie o tym brzmi idiotycznie. Może kiedyś się przyzwyczaję. W życiu się do tego nie przyzwyczaję. Przyzwyczaimy się. W końcu do wszystkiego da się przyzwyczaić, prawda? Wygląda na to, że jesteśmy na miejscu. Jaj, idziemy. Będzie fajnie. Po drodze Audrey usiłowała zwizualizować sobie, jak może wyglądać typowie nawiedzony budynek. Wyobraźnia podsunęła jej coraz okropniejsze obrazy. Jednak w środku dom okazał się zupełnie zwyczajny. Prosty wystrój, niedrogie meble, jasne pomieszczenia. Klient kręci się wokół Davida, zarzucając go informacjami, a jego głos z każdą chwilą brzmiał coraz bardziej histerycznie. Audrey stała obok bez słowa, uważnie obserwując zachowanie mężczyzny. Miała wrażenie, że ten w ogóle jej nie słucha. Wykazuje mniej więcej połowę typowych objawów załamania nerwowego. Błagam cię, zabierz mnie z tego domu. Gdyby nie to, że zainwestowałam w niego wszystkie oszczędności, już by mnie tutaj nie było. Nie stać mnie nawet, żeby wynająć jakiś nocleg. Ta zakłamana świnia, która śmie nazywać sama siebie pośrednikiem nieruchomości, powinna zwrócić mi wszystko co do grosza i jeszcze dopłacić za stratę moralną. Kiedy tylko klient przestał wreszcie histeryzować i poruszył temat pieniędzy, na twarzy Davida zagościł drapieżny wyraz. Ile pan chce od niego wyciągnąć?
Niech wyskakuje za wszystkie pieniądze. Niech będzie. W takim razie zabierzemy mu wszystko. Audrey zerknęła ukradkiem na swojego partnera. W jego spokojnym głosie, przesiąkniętym pewnością siebie. Było coś przerażającego. Przez chwilę poczuła się nieswojo. W nocy czuć tu obrzydliwy smród i słyszę dziwne dźwięki, jakby zgrzytania czy coś w tym stylu. Ten demon bez przerwy szepcze, jęczy i się śmieje. Nieważne, do którego pokoju wejdę, wiecznie za mną łalezie. Od jak dawna słyszy pan te dźwięki? Klient zaczął i zwrócił się w nią przerażone spojrzenie. Wyglądał, jakby dopiero teraz ją zauważył. Przepraszam, ale kim ty w ogóle jesteś? Naprawdę nie do końca dociera do niego. Coś dzieje dookoła. Jestem psychologiem, specjalistką od ekspertyz. Kimś, kto chce panu pomóc. Kimś, kto odnosi wrażenie, że nas pan wynajął? Specjalistką od ekspertyz. Specjalistką od ekspertyz? Będziesz oceniać mój dom? Tak, pana dom. I poziom stresu. Bez tego nie będziemy w stanie przygotować porządnego pozwu. I wystawić wysokiego rachunku. <laughs> Kocham cię, Davey. Naprawdę cudowny człowiek. Tak czy tak, będzie pan musiał odpowiedzieć mojej koleżance kilka pytań. Cóż, jeśli to konieczne. Usiądźcie sobie wygodnie, a ja się rozejrzę po domu. David wskazał im sofę takim gestem, jakby był jej właścicielem, po czym wyszedł z pomieszczenia. Klient patrzył na dziewczynę z nieskrywaną podejrzliwością. Ach, Boże, przecież nie zamierzam odesłać cię prosto do szpitala psychiatrycznego. Może i nie sprawia wrażenia szalonego, ale i tak muszę być ostrożny, dobierając pytania. Proszę mi opisać swoją kondycję fizyczną. Jak wygląda sytuacja z zewnątrz domu? Utrzymuje pan kontakt z bliskimi? <laughs> Zacznijmy od najmocniejszego. Ma pan kontakt z bliskimi? Czy to z samotności pan oszalał do reszty? Kondycję fizyczną. Widzieliśmy, że raczej jest dość puszysty, więc to by było dziwne. Dobra, może najpierw to. Oczywiście z mamą. Ma już swoje lata. Mieszka za granicą, a to oznacza, że nie mogę rzucić wszystkiego i po prostu do niej pojechać. Ustaliliśmy, że to ona wprowadzi się do mnie. I co jej mam teraz powiedzieć? Dobra, opowiedział pan komuś jeszcze? Oczywiście, że nie opowiadałem. Nie jestem idiotą. Znowu się rozładowuje. Jak to może wyglądać do kogoś z zewnątrz? Jego odpowiedzi brzmią rozsądnie. Nie spał od wielu dni, a jednak mówił w logiczny i zrozumiały sposób. Audrey zadała mu jeszcze kilka pytań, a potem zawołała Davida i poprosiła klienta, żeby pozwolił im porozmawiać przez chwilę w cztery oczy. Dobrze, co ty myślisz?
To z całą pewnością nie jest schizofrenia. Powiedziałabym raczej, że jego zachowanie jest efektem długotrwałego stresu. Może zaczął mieć problemy w życiu osobistym albo w pracy. Spróbuję się czegoś dowiedzieć. Oczywiście najlepszą opcją byłoby przeprowadzenie badań medycznych. Prosty rezonans magnetyczny mózgu i kilka badań krwi. To by nam dało jakąś wskazówkę. Nie sypia, a bezsenność prędzej czy później prowadzi do znacznie gorszych objawów. Jest w tym trochę racji. A ty znalazłeś coś interesującego? Tak. Słyszałam skrzypienie w piwnicy. Audrey starała się zachować neutralny wyraz twarzy, ale w jej głosie i tak zabrzmiał sceptycyzm. Może to myszy? Myślisz, że to skrzypią zawiasy w drzwiach do ich norek? A sama nie wiem, Davidzie. Ten człowiek nie wygląda mi na szaleńca. A to oznacza, że istnieje jakieś rozsądne wytłumaczenie. Tylko jeszcze go nie dostrzegamy. Niedługo je dostrzeżemy. Cóż, skoro słyszałeś coś w piwnicy, chodźmy tam w takim razie. Nie przejmuj się, jeśli ta sprawa nas przerośnie. Zadzwonimy do kasjera. Zakładając oczywiście, że będziemy mieli szansę do kogokolwiek zadzwonić. No i tam najwyżej zginiemy. <laughs> Czym się przejmujesz? Audrey nie doceniła żartu. Przewróciła na to tylko oczami. I pierwsza wyszła na korytarz. <laughs> Kocham Davida, naprawdę jest cudowny. W piwnicy unosił się paskudny zapach wilgoci i pleśni. Deski tworzące podłogę zaczęły gnić. Kiepski wybór materiałów wykończeniowych, nie powiem. Pudła wypełnione jakimiś przedmiotami usytuowiono w wysokie, niestabilne stosy. Ustawiono. W porządku, to może trochę zająć. Jeśli nie wiesz, czego szukać, to faktycznie trochę zajmie. Audrey zajrzała do kilku podpisanych pudeł. Ktoś starannie poukładał w środku różne przedmioty. Zawartość pudełek odpowiadała umieszczonym na nich napisom, co znacznie ułatwiało przeszukiwania. Jak myślisz? Co może się nam przydać? Myślę, że powinniśmy spojrzeć na dane dotyczące kont bankowych, przyjrzeć się planom domu, przejrzeć zdjęcia. Ja bym poszła w zdjęcia albo w plany domu, ale skoro mamy podpowiedzi... <laughs> Audrey rozłożyła na podłodze spory arkusz z rysunkami technicznymi budynku. Na pierwszy rzut oka wszystko wyglądało normalnie, ale instynkt podpowiadał jej, że powinni przyjrzeć się im bliżej. Davidzie, popatrz tutaj. Te liczby sugerują, że piwnica powinna być znacznie większa. David natychmiast pojawił się tuż obok niej, za jej plecami. Tak szybko, jakby nigdzie się stamtąd nie ruszał. Gdzieś zniknęło dodatkowe 9 metrów kwadratowych, co? Świetna robota. Czyli twoje oczy są równie piękne, co bystre. <laughs> Brawo, no kocham cię, stary, no. Marry me. Gdybyśmy tylko mogli porozmawiać z poprzednim właścicielem tego domu. David zachwycony spojrzał na pożółkłe wycinki gazet. O czym ty mówisz? Seans spirytystyczny.
Wychodzi na to, że nasz demon działa na nerwy już drugiemu lokatorowi. Pierwszy zniknął, dosłownie. To znaczy? Ale nasz drugi klient nie afiszuje się specjalnie ze swoim mistycznym przyjacielem. Takiego poprzednik miał diametralnie inne podejście. Odpowiadał na lewo i prawo o tym, że prześladuje go demon i nawet stał się sławny po tym, jak usiłował siłą przywlec tu pewnego księdza. David wręcz dziwnie wręczył dziewczynie... Sorry, chyba skończę powoli nagrywanie na dzisiaj, bo mi mózg już się lasuje. Wycinek ze zdjęciem mężczyzny. Jego dłonie skuto kajdankami i prowadzono go właśnie do radiowozu. Wyglądał okropnie, miał cienie pod oczami, zapadnięte policzki i rozczochrane włosy. Rok temu po prostu zniknął. Jego żona sprzedała dom. Jeśli nasz klient czytał ten artykuł, mogło to mieć na niego jakiś wpływ. Sprawdźmy najpierw twoją teorię. Właśnie zauważyłem, że w ścianie jest jakaś dziwna dziura. Jednym szarpnięciem David oderwał od ściany spróchniałą deskę i zajrzał ciemny otwór, który za nią się krył. No popatrz, wygląda na to, że udało nam się znaleźć przejście. David oderwał od ściany jeszcze kilka desek. Gestem nakazał jej podążyć za sobą i natychmiast zniknął w ciemności. No chodź, moja kochana, mała czarownico, nie bój się. Może jednak włażenie tam nie jest najlepszym pomysłem. Nagle uświadomienie sobie, że naprawdę boi się spotkania z jakimś demonem, podziałało na nią jak wiadro zimnej wody. Ogarnij się, dziewczyno. To tylko zwykły stary dom, który zachowuje się jak na stary dom przystało. Mieszkałam w podobnym i wiem przecież, jak bardzo takie budynki skrzypią i jęczą i stukają. Idę. Dobra, kochani, ale ja już na dzisiaj kończę, bo mi mózg wysiada. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że on wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. A my widzimy się już w następnym odcinku oraz w innych seriach na moim kanale. Do zobaczenia.